Ohajo, jestem Tosirko, a to jest gra Don't Starve Together. Dzisiaj zagramy sobie troszeczkę razem z Haerkiem i będzie to kilka różnych takich podejść. Może się coś uda, a może nie. Więc zaczynamy. No z pewnością.
Człowiek sobie, kurde, farmi pająki, nagle cały las mu płonie.
Ale pająki to też chyba zabił.
No nie, nie zabiłeś pająków, ty je po prostu spajczyłeś do zera. A to jest różnica.
Poza entem wszystko poszło z dymem. Bo ten akurat musiał przeżyć.
No dobra, co ja potrzebuję? Cztery, cztery żywe króliki.
Mam.
Deski i coś... Aha, to już mam, okej. Dobra, idziemy farmić. Tylko nie wiem co.
Ile desek?
Abigail, chodź ze mną. Zapewniasz mi dobrą ochronę.
Przeciwko płonącym lasom.
Nie wiem skąd, dlaczego się tu pojawiłaś, ale jak już jesteś, to mi pomożesz. Wszystko spalone. Dużo, jak najwięcej.
To ile tego drzewa potrzebujesz?
Będziemy budować. Nie wiem, czy nie przeniesiemy trochę naszej osady, żeby od tego portalu się oddalić. Tu są pająki, tak? I coś tu chodzi przy okazji.
To weźmiesz maszynę do robienia na plecy i przeniesiemy.
Eee, przeniesie się. Okej, już mnie zauważył jeden pajączek. Zbroja. Up. Tu zwrot.
A tego drzewa to szkoda ścinać, no.
To ty ranisz te wszystkie. Ona jest P.
Co? Coś mówiłeś?
Ona jest potężna.
No.
A ty się tak boisz pająków. Czy świnki ci potrzebne? Abigail masz.
Przecież to jest potężna istota, jak ona wszystkie pająki naraz sieka. Nie, wracaj tu, nie psuj tego, nie! Chyba się Abigail zepsuła.
Co zepsułeś?
Zostaw! Okej. Uff. Myślałem, że rozbiję kokon. No nie chcę zabijać pająków, tylko chcę pozbierać sieci.
Aha.
Znaczy nie chcę zabijać kokonu, tylko chcę pozbierać sieci, a to jest różnica.
Zabijać. Ale pająki zabijać? Tak.
Okej, ciekawe dlaczego tu jest cały też las spalony. Bo mnie tu nie było.
Nie wiem. Mnie nie pytaj.
<laughs> No, dobra, dobra.
No mnie też. Ja aż tak daleko za tobą nie łażę, więc...
Mam dziwne wrażenie, ale to dalej twoja sprawka.
Może to ten end.
Tak, End spalił las. Jasne.
Kto go tam wie?
Takie bajki to mi nie sprzedasz.
No przecież się palił przez chwilę, nie?
To ci nie uwierzę akurat.
Palił się przez chwilę, to mógł podpalić las.
End spalił las. Jasne. Bo nie ma nic lepszego do roboty, tylko palić własny las. O kurde. Za daleko się zapuściłem. Oho, mrok, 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 mrok.
Jagódki do składziku. Marchewka też.
Mrok, mrok. Oho, cześć potwory. Trochę was tu dużo. Mrok. Oto rozpętałem wojnę między potworami. Haha. Jak się podoba.
Okej.
Pozostało jedno miejsce na królika.
Tubi.
E, nie chcę mi się iść w nocy poszukać.
Abigail, gdzie ty jesteś? Przestań atakować mojego ducha.
Możesz węgiel pozbierać, jak masz ten spalony las.
Czekaj, bo mi Abigail chyba zdycha. Ona chyba... No nie wiem.
Ona jest duchem, nie może umrzeć.
O kurde, no...
<laughs> Po raz drugi.
Żeby się nie pomylił, właśnie umarła. Aha, no i zostałem teraz sam, no spoko.
<laughs>
Abigail nie może umrzeć, po raz drugi właśnie padła.
No żyje jeszcze raz. I wpadnie po raz trzeci. Któreś dzień ci pokażę grę, która teoretycznie wygląda super, ale przez chwilę zastanowiłem się, co to do cholery jasnej jest.
Kurde, uderzył mnie. No, umieraj, macko. Tak.
Teraz się za macki zabrałeś.
Dobra. Trzeba przenieść obozowisko, trzeba zacząć robić prace rolne. Trzeba cuda cudawianki robić. Nie wiem, co ja zbieram, ale i mi psychika siada. Teraz się wziąłem za macki, mam dla ciebie nawet broń.
To ty łazisz gdzieś tam, gdzie psychika siada. Ja sobie tutaj zbieram. Psychikę mam na dobrym poziomie.
No tak, tylko tobie nie umarł, nie umarł duch.
Bo nie mogę przywołać nawet.
Tobie nie umarł duch.
Abigail is ready to play, but she needs some space. No żeż.
<laughs> W jeden dzień. Przywołać ducha, zabić go i tak dalej. Dobra, gdzie jest baza?
A potem przywołać go jeszcze raz.
Co to jest? Okej, to jest to, co mi jest potrzebne. Mówisz, że drewno jest?
Yy, trochę.
Sporo.
pięćdziesiąt.
Znowu się gdzieś od bazy oddaliłem. Nie w tą stronę. Dobra.
Wiem, mało.
Mm, gdzie przenosimy bazę? Żeby oddalić się od portalu.
Może trochę do góry, bo tam są i króliki, i gówna, i w ogóle.
No dobra. Tylko trzeba będzie całą bazę wyczyści-, wyczyścić.
I kamień. Jest ten, taka strzałka jakby zielona.
Strzałka zielona.
Można tam pójść.
Mm, o czym ty mówisz? To nie jest do góry.
No chodź, pokażę ci.
To jest w dół.
No, do góry. Ja mapy nie prze... Ja mapy nie przekręcałem.
Ja też nie. Idziemy w dół. Tak, tak.
To jest... Nie. U mnie jest do góry. O, tu można postawić bazę.
Mówisz tu, tak?
No, tu są króliki, a tam dalej jest nawóz.
Dobra. Trzeba się przestawić. Aha, aha. No byś mógł. Zaraz się będziemy przenosić ze wszystkim.
Czyli co, postawić ci to ognisko tu? Eee, duch przyszedł.
Jak przyszedł duch?
No, przyszedł, łazi tu taki duch i nie mogłem na nim postawić ogniska.
Aha, widzę go. Sio. Sio. O kurczę, umieram z głodu. Haha, haha. Węgiel. Nie mam węgla. O kurde.
Mm, czekaj, gdzieś... Ja też nie mam węgla.
Dobra, to robimy to po twojemu. A, masz tu broń.
Spoko, dzięki. Aha, będzie węgiel.
Tylko bazy starej nie spal. Hmm?
Ciekawe, czy z tego pnia będzie? Nie, popiół. Okej.
E, dobra, to ty siedź tam, ja idę do starej bazy na razie.
<laughs> Jeszcze się królik złapał, nie wierzę. Cześć, pszczółko.
Myślę, że się nie złapię?
Dobra, węgiel jest potrzebny. Aha, spaliłem ul.
Bo to jeszcze pełno drzew jest spalonych koło starej bazy, to się zbierze.
Widzę.
Co to robi tutaj?
To to znaczy? Um, całkiem możliwe, że ja zbierałem tak na ślepo.
Gówno w nie w tej skrzynce. <laughs> Eee, wiesz, jak to zabrzmiało?
Nie wiem, nie chcę wiedzieć. Aha, no dobra.
Gówno w skrzy- gówno w skrzynce?
Okej.
Dobra, przełożyłem już. A, królika dołożę. Jest osiem.
Nie wiem czemu, ale umieram z głodu. Haha, haha, potrzebuję jedzenia, haha.
O, kolejny duszek.
Dobra, ja wracam do głównego obozu. Potrzebuję podjeść.
Może osiem królików. Możesz coś ugotować.
No, w złym momencie się robi ciemno.
Eee, czy mi się wydaje, czy to rośnie? Co to za oko?
Mnie pytasz?
Drugie.
Omygy.
O fuck!
Co jest grane? Zmykamy stąd.
Eee, <laughs> widzisz tą łapę? Znowu podpierdzieliła.
Trzeba stąd zmykać. Kurwa, pomocy.
Eee, tych oczu jest trochę więcej.
Trzy widzę. Gdzie?
<laughs> Ja widzę sześć.
Aha.
<laughs> Eee, coś mi się z oczami stało. O fuck.
What the hell?
Jak to mocno bije!
Ej, ale to się pojawia co chwilę. Nowe.
Wiesz co, zostaw to. Zmykamy.
Eee, ja to zostawię.
Nie wiem, czy to nie przez to.
Tylko daj coś do jedzenia. Może. A! Rozwalaj to.
A, widzisz? Ty, ale patrz jak... Jak to pozbierało wszystko. Dobra.
No.
Do widzenia. Spalone. Przenosimy się bazę. Dawaj.
Jaki lód.
Idziemy. Ja tam przy tym portalu nie chcę mieć do czynienia. To ty masz zadanie.
Ja to już wiem, co ten kwiatek robi.
Zbierz węgla. O, to będzie dobre. Ja poszedłem w dół.
Dobra, to ja idę w górę. <laughs>
Zbierz węgiel. Będziemy stawiać nowe kociołki. Będziemy się obwarowywać za chwilę, żeby nas żadne rączki nie okradały z ognia.
Nie wiem. One chyba i tak przebiło się przez tą całą obronę.
Postawię działko. Trudno. Eee, no ja też kiepsko, dlatego chcę namiot postawić.
A ty masz coś do leczenia?
A tam w którymś były chyba jeszcze pajęczyny. Dobra, głód. Trochę kiepsko stoję z żywieniem. To, to może dopiero... Dobra. Trzeba przenieść wszystko. Drewno potrzebne, potrzebujemy drewna, a potrzebujemy wszystko właściwie.
Mało.
Od zera.
To ja zbieram węgiel, zaraz tam pójdę i zrobię te kilka skrzynek.
No nie, ja jeszcze pójdę gotować jedzenie.
Bo ich nie przeniesiesz.
Będą nam potrzebne drewno, ja pójdę zbierać pewnie kamienie. Węgiel nam jest potrzebny na kociołki nowe. No dużo.
Ile?
<laughs> Co najmniej na trzy, czyli osiemnaście. Oczywiście.
dwadzieścia pięć ci styknie, tak?
<laughs> Zbiorę dwadzieścia pięć. No tak, ale drewno spalone się szybko zbiera, znaczy szybko ścina. Oby tylko nam end nie wyskoczył nowy, bo będzie kiepsko.
No, na razie nie bije całych drzew, to raczej nie wyskoczy.